Dzień dobry Państwu. W ostatnich dniach dość głośno wybrzmiewa w opinii publicznej temat dzietności wśród Polek. A to za sprawą wypowiedzi jednego z czołowych polityków partii rządzącej, który uzależnił liczbę urodzonych dzieci od spożywania alkoholu przez kobiety. To bardzo kontrowersyjna teza, która wzbudza wiele zastrzeżeń i wiele środowisk i wielu Polek i Polaków się z nią nie zgadza. Ja myślę, że na ograniczenie liczby urodzeń na pewno wpływ ma zaniechanie przez rząd w dwa tysiące szesnastym roku prowadzenia programu in vitro. Na szczęście wiele samorządów, w tym również powiat pabianicki, jak Państwo pewnie wiecie, taki program realizuje. W powiecie pabianickim jest on realizowany od czterech lat. W przyszłym roku będzie już piąty rok realizacji tego programu. I do tej pory urodziło się w powiecie pabianickim trzydzieści, trzydzieści dwoje dzieci. A kilkanaście par jest jeszcze przy nadziei, więc jest duża szansa, że będzie około pięćdziesięciu młodych mieszkańców niedługo w naszym powiecie urodzonych. Ten program będziemy kontynuować, mam nadzieję, i będziemy do tego dążyć i w następnych latach, bo jest on bardzo ważny dla młodych rodzin, które, które chcą te dzieci, a nie zawsze przy nat- użyciu naturalnych metod mogą, mogą się tych dzieci spodziewać. Także, drodzy Państwo, bądźmy optymistami, będziemy ten program realizować i, i, i ku uciesze i radości wielu młodych polskich rodzin.